Nie ma takiej kreacji LOU, której nie możecie założyć. Jeśli obawiacie się, że wasz biust nie nadaje się do jakiejś sukienki, to pokażę Wam dzisiaj, że na każdy problem znajdzie się rozwiązanie w postaci dobrej bielizny albo dobrze wykonanego tapingu piersi. Bielizna jest podstawą każdej stylizacji. Możemy mieć piękną sylwetkę, możemy mieć piękną kreację, a jeśli mamy założoną złą bieliznę pod spód, to jednak efekt końcowy nie będzie taki, jakiego kobieta oczekuje. Jeśli mamy kreacje, które odsłaniają ramiona albo właśnie mają bardzo delikatne, cienkie ramionczka, wówczas opcją jest założenie biustonosza typu strapless. On wówczas pięknie się przykleja do ciała, ponieważ od spodu jest pas obwodu podszyty dodatkowo jeszcze silikonem. My cieszymy się dobrym podtrzymaniem i dobrym komfortem, a wizualnie wyglądamy fajnie, ponieważ ramiona są kompletnie odkryte i wygląda tak, jakbyśmy nie miały biustonosza. Do sukienki z odkrytymi plecami najpierw musimy ustalić, jak głębokie jest to wycięcie. Jeśli jest to wycięcie trochę poniżej pasa obwodu, to możemy założyć swój biustonosz, dokupić tylko takie akcesoria w postaci obniżacza pasa obwodu. Odkryjemy linię pleców i nadamy drugie życie swojemu stanikowi. Natomiast jeśli linia dekoltu jest bardzo odkryta, no to wówczas opcją jest wykorzystanie tapingu biustu. Modelowanie biustu możemy dopasować względem każdej kreacji. Z tapingu może korzystać każda kobieta, niezależnie od tego, jaki ma rozmiar biustu, czy ma piersi małe, czy ma piersi duże, czy piersi są jędrne, czy są bardzo wiotkie. Wszelkie wycięcia, wszelkie przeźroczystości z boku, odkryte ramiona, odkryte plecy, bardzo głębokie dekolty z przodu. Na to wszystko są rozwiązania. Nie ma powodów i podstaw do tego, abyście bały się założyć jakąkolwiek kreację.